Po wakacyjnym wypoczynku przyszła pora na powrót do nauki. 1 września uczniowie rozpoczęli nowy rok szkolny. Wojewódzka inauguracja odbyła się tym razem w Świdnickim Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 1. Obchody rozpoczęły się mszą świętą, po której zgromadzeni udali się pod budynek szkoły. Po przywitaniu gości złożono kwiaty i zapalono znicze pod dębem pamięci poświęconym Antoniemu Janowi Dei, aspirantowi Policji Państwowej zamordowanemu przez sowieckie NKWD. Następnie uczestnicy uroczystości mieli okazję obejrzeć poloneza w wykonaniu przedszkolaków i część artystyczną, po której powodzenia w nowym roku szkolnym życzyli uczniom przedstawiciele władz państwowych, wojewódzkich i samorządowych.
Jesteśmy ogromnie wdzięczni za to, że jesteśmy tutaj, w tym znakomitym zespole szkół w Świdniku i jesteśmy wdzięczni za prezentację tego występu artystycznego, za ten występ znakomity naszych dzieci. Od przedszkola polonezem zaczynaliśmy przez kolejne elementy tego znakomitego występu artystycznego, bo on nam pokazuje, w jakim duchu kształcimy nasze dzieci od najmłodszych do najstarszych w naszych przedszkolach, szkołach.
Z okazji wojewódzkiej inauguracji roku szkolnego 2023-2024 pragnę przekazać całej społeczności szkolnej, nauczycielom, uczniom, rodzicom i wszystkim pracownikom szkoły najlepsze życzenia wspólnej realizacji ambitnych planów i zamierzeń w tym nadchodzącym czasie. Niech prowadzą nas wszystkie te same idee, które przyświecały Komisji Edukacji Narodowej. Z serdecznym pozdrowieniem Mateusz Morawiecki.
Koszmar wakacji się skończył. Czas na radosny powrót do szkoły. Ale proszę Państwa, to nie do końca jest żart. Albert Einstein powiedział: wielkim kunsztem wykazuje się nauczyciel, który potrafi sprawić, że twórcze wyrażenie siebie i nabywanie wiedzy staje się źródłem radości ucznia. A skoro mówimy o tej radości wyrażania siebie, nabywania wiedzy, oznacza to, jakim głównym zadaniem jest szkoła.
Wielce szanowny panie ministrze, dziękuję. Dziękuję wszystkim środowiskom. Dziękuję tym, którzy przyczynili się, że ta uroczystość jest w naszym pięknym mieście Świdniku. Dziękuję pracownikom oświaty. Życzę im wielu, wielu sukcesów, bo ten trud ich się dopiero zaczyna. Życzę dzieciom, uczniom wszystkiego dobrego w roku szkolnym.